Księga proroka Nahuma. Ten krótki proroczy tekst jest zbiorem wierszy zapowiadających upadek jednego z największych gnębicieli Izraela, jakim było Imperium Asyryjskie oraz jego stolicy Niniwy. Asyryjczycy stworzyli jedno z pierwszych ogromnych światowych imperiów, a ich ekspansja na tereny Izraela przyniosła całkowite zniszczenie kraju i wygnanie ludu zamieszkującego Królestwo Północne. Wojska asyryjskie cechowało wyjątkowe okrucieństwo i żądza zniszczenia na niespotykaną dotąd skalę. Tak więc Izrael oraz sąsiednie państwa wypatrywały upadku Asyrii, co wreszcie nastąpiło w roku 612 przed naszą erą. Babilończycy zerwali się do powstania i wywołali bunt, który ogarnął Niniwę i spowodował upadek Imperium Asyryjskiego. Rozdział drugi barwnie i poetycko opisuje upadek Niniwy. Następnie rozdział trzeci przedstawia upadek całego imperium. Ale ta księga nie jest tylko pełną gniewu tyradą przeciwko wrogom Izraela. Pierwszy rozdział pokazuje nam, że dzieje się znacznie więcej. Księgę otwiera niekompletny wiersz alfabetyczny, zaczynający się od opisu potężnego objawienia się Bożej chwały. To przypomina początek poprzedniej księgi, Micheasza, a także zakończenie kolejnej, Habakuka. Bóg, wszechmocny Stwórca, przychodzi, by rozprawić się z narodami i osądzić panujące w nich zło. Wiersz rozpoczyna się od zacytowania słynnego wersetu z 34 rozdziału Księgi Wyjścia, gdzie po incydencie ze Złotym Cielcem Bóg mówi o sobie: Pan jest nieskory do gniewu, Pan jest potężny w swej mocy, nie pozostawi zła bez kary. Dalsza część wiersza to kolejne przykłady kontrastu między losem narodów wyniosłych i okrutnych, a tym, co czeka garstkę wiernych Bogu. Kiedy Bóg obali wyniosłe imperia, zapewni także schronienie tym, którzy są wobec Niego pokorni. Pewnie uznałeś, że ta księga mówi tylko o Asyrii, ale co ciekawe, w pierwszym rozdziale Nahum nigdzie nie wspomina ani o Asyrii, ani o Niniwie, a opisując upadek tych złych, sięga do języka użytego przez Izajasza w odniesieniu do upadku Babilonu, co miało miejsce o wiele później. Co więcej, Nahum przedstawia upadek tych złych również jako dobrą nowinę dla ocalałej garstki ludu Bożego. To bezpośrednie nawiązanie do dobrej nowiny z księgi Izajasza na temat upadku Babilonu. Wszystkie te drobne szczegóły z pierwszego rozdziału łączą się razem, aby coś pokazać. Dla Nahuma upadek Niniwy jest przykładem i obrazem tego, jak Bóg w każdej epoce działa w dziejach świata. Jak nie pozwoli, by wyniosłe i niegodziwe mocarstwa trwały bez końca. Tym samym przesłanie Nahuma w gruncie rzeczy przypomina przesłanie Daniela. Asyria jest kolejnym spośród wielu okrutnych mocarstw w dziejach świata, a los Niniwy ma upamiętniać, jak konsekwentnie w każdej epoce Bóg poniża wyniosłych i pysznych.
Następnie z perspektywy pierwszego rozdziału księga z powrotem kieruje uwagę na Asyrię. Rozdział drugi opisuje bitwę o Niniwę i kolejne etapy burzenia miasta. Najpierw widzimy wojowników babilońskich na linii frontu. Potem czytamy o ataku Rydwanów. Następnie o chaosie na murach miasta, kiedy obrona zostaje przełamana. Wreszcie o rzezi mieszkańców Niniwy i splądrowaniu miasta. Rozdział trzeci przedstawia skutki upadku Niniwy dla całego imperium. Nahum zaczyna od lamentu nad miastem, które jego władcy zbudowali na niewinnie przelanej krwi. To obraz tego, jak niesprawiedliwość stała się częścią całego systemu, który przyczynił się do sukcesu Asyrii. Ale to okrucieństwo imperium stało się też zasiewem niosącym jego zniszczenie. I Asyria upadnie za sprawą Babilonu. Księga kończy się drwiną z pokonanego króla Asyrii. Odniósł śmiertelną ranę i nikt spośród prześladowanych przez niego narodów nie przychodzi mu na pomoc. Te narody śpiewają, ciesząc się z jego upadku. Tak właśnie kończy się ta księga. To księga raczej ponura, ale ważne jest, aby dostrzec, że przesłanie Nahuma odnosi się do tragicznego i niekończącego się cyklu ludzkiej przemocy i tyranii, które powracają w każdym wieku. Ludzkie dzieje pełne są plemion i narodów, które się wywyższają i używają przemocy do uzyskania tego, czego pragną, a to powoduje śmierć niewinnych. Księga Nahuma traktuje Asyrię i Babilon jako przykład mający nam pokazać, że śmierć niewinnych zasmuca Boga i budzi jego sprzeciw. I że jego dobroć i sprawiedliwość zmuszają go do spowodowania upadku okrutnych narodów. Boży sąd nad złem jest czymś dobrym, chyba że jesteś Asyrią. To kieruje nas z powrotem do rozdziału pierwszego, do zakończenia wprowadzającego wiersza, który mówi o tym, że Pan jest dobry i że jest naszą ucieczką w złych czasach. On troszczy się o tych, którzy w nim szukają schronienia. Ta niewielka księga zachęca każdego czytelnika, aby uniżył się przed Bożą sprawiedliwością i zaufał, że w swoim czasie Bóg spowoduje upadek tyrana, niezależnie od miejsca i czasu. I właśnie o tym mówi Księga Nahuma.